Nie podejmujesz zdrowej decyzji w swoich relacjach tylko z jednego powodu, podczas kiedy w innych obszarach życia decyzje zapadają tak. Nie podejmujesz decyzji tylko dlatego, że nie brakuje tobie żadnych zasobów, brakuje jedynie odwagi oraz gwarancji, żeby zapłacić za cenę swojej decyzji oraz jej konsekwencje. I nie idzie się na terapię, bo woli się alibi z rolek. Nie brakuje wam zasobów, brakuje wam zgody na koszt decyzji, bo brak decyzji też będzie miał koszt. Decyzja oznacza żałobę, utratę starej tożsamości, dyskomfort, niepewność, lęk i odpowiedzialność bez jakiejkolwiek gwarancji, bo państwo potrzebujecie się stać swoimi własnymi gwarantami. I oznacza również koniec wymówek. I właśnie dlatego odkłada się i oczekuje, że samo się ułoży bez waszego udziału. Każdy dzień bez decyzji to utrwala waszą zależność, obniża waszą samoocenę i sprawczość, wzmacnia lęk i odbiera życie na full. I za rok będziecie dalej mówić jeszcze nie teraz, tylko z większym zmęczeniem. I jeżeli naprawdę chcecie zmiany, to przełamujecie swój mechanizm nie dlatego, że czujecie się gotowi. Idziecie dlatego, że przestajecie tolerować własne kłamstwo. Jeżeli chcecie ulgi, idźcie do znajomych albo przeglądajcie dalej TikToka, media społecznościowe, fora, książki, warsztaty, a jeżeli chcecie potwierdzenia, tak, swojej narracji, idźcie do komentarzy. Jeżeli chcecie realnej zmiany, to potrzebujecie wejść w proces bez alibi. Więc jak wygląda dekolak? Nie mam teraz zasobów, czyli alibi. Jeden, nie mam siły. Macie siłę cierpieć latami, ale nie macie siły zakończyć. To nie jest dobry moment, ja potrzebuję się temu jeszcze przyjrzeć, lol. Nie będzie dobrego momentu. Decyzję podejmuje się w niedoskonałych warunkach. Potrzebuję więcej pewności, tylko odwlekanie tą pewność odbiera. Pewność przychodzi zawsze po ruchu, a nie przed nim. Cztery. Muszę to przemyśleć, poprzyglądać się. Myślenie to jest naj, najbezpieczniejsza forma unikania odpowiedzialności i płacenia kosztów decyzji lub ich braku. Pięć. Ja nie chcę nikogo zranić, ale siebie ranicie codziennie. Sześć. Jeszcze spróbuję, jeszcze dam jedną szansę, bo boicie się żałoby po tym, co już dawno umarło, tylko nie przyjmujecie tego do świadomości. Siedem. Stracę wszystko. Mm-mm. Stracisz iluzję i właśnie tego się boisz.
Osiem. Nie mam pieniędzy na terapię, na wsparcie i tak dalej. Masz pieniądze na utrzymywanie wzorca każdego jednego dnia, wyciągasz je z portfela. Dziewięć. Nie wiem, kim będę po tej decyzji. Właśnie. Strata starej tożsamości boli najbardziej. Dziesięć. Jeszcze nie teraz. To zdanie kosztuje kolejne lata. Każdy miesiąc bez decyzji wzmacnia zależność, obniża poczucie własnej wartości, bezpieczeństwo, które sami tworzymy, oraz zaufanie do siebie, cementuje historię nie mogę i oddala od życia, które się deklaruje, a między deklaracją a działania jest rów mariański. Za rok będziecie dokładnie tutaj, tylko wykończeni. Dlaczego teraz? Bo decyzji nie podejmuje się wtedy, kiedy będzie łatwiej. Podejmuje się ją wtedy, kiedy przesta- przestaje się tolerować koszt braku decyzji i na sesjach nie pocieszamy, nie analizujemy w nieskończoność, zwłaszcza innych ludzi i ich zachowań. Nie wzmacniamy jakiejkolwiek narracji, tylko ją odbieramy i konfrontujemy jedno, przed czym się ucieka i jak z tego wyjść, a nie dlaczego. I zmieniamy to decyzję z datą, z deadline'em. To nie jest komfortowa rozmowa, to jest moment, w którym kończy się alibi i zaczyna się śmierć mechanizmu, który niesiecie w plecakach przez lata. I jeżeli nadal tutaj jesteście, to znaczy, że wiecie, że to oba, o was i klikacie albo wracacie do analizowania toksyków, tak, do etykietowania, zamiast do pracy głębokiej ze swoim mechanizmem, a nie z cudzym, bo jeżeli jest się w terapii latami i ta terapia jest o innych ludzi, to to nie jest terapia. Do zobaczenia po drugiej stronie narracji.